Jedlina Zdrój to kolejne miasto na Dolnym Śląsku, gdzie będą budowane tak zwane Mieszkania Plus. czterdzieści dwa lokale mają być gotowe w ciągu dwóch lat. Tymczasem w sąsiednim Wałbrzychu do pierwszych w regionie Mieszkań Plus lokatorzy wprowadzą się w ciągu kilku tygodni. O szczegółach Marcin Moneta.
W tym miejscu przy ulicy Andersa w Jedlinie Zdroju powstanie blok z czterdziestoma dwoma mieszkaniami plus. To będzie pierwszy budynek wielorodzinny, który wyrośnie w Jedlinie Zdroju od lat osiemdziesiątych.
To jest miejsce według nas bardzo atrakcyjne, uzbrojone. W promieniu kilkuset metrów znajduje się cała infrastruktura, szkoły, sklepy, apteka.
Miasto liczy zaledwie pięć tysięcy mieszkańców, mimo to burmistrz zapewnia, że chętnych do życia w tak zwanych mieszkaniach plus nie zabraknie.
W aglomeracji wałbrzyskiej, gdzie w promieniu dwudziestu pięciu kilometrów mieszka trzysta tysięcy mieszkańców, mamy w ostatnich trzech latach dodatni wskaźnik migracyjny.
W ciągu roku ma być wyłoniony wykonawca budynku. Za dwa lata lokale mają być już gotowe. Jedlina Zdrój to jedna z kilku lokalizacji na Dolnym Śląsku, gdzie realizowane są takie inwestycje. Najbliżej finału są Mieszkania Plus w Wałbrzychu. Chodzi o trzy budynki mieszkalne przy ulicy Husarskiej. Znajdują się w nich sto dziewięćdziesiąt dwa mieszkania. Kilka dni temu oglądali je pierwsi najemcy. Zarezerwowanych jest ponad dziewięćdziesiąt lokali.
Bardzo się cieszymy, że te sto dziewięćdziesiąt dwa lokale, które powstały przy ulicy Husarskiej, lada chwila zapełnią się ludźmi, lada chwila zapełnią się rodzinami.
Żeby otrzymać Mieszkanie Plus, trzeba spełnić określone warunki. Między innymi najemca musi udowodnić, że stać go na opłacenie czynszu. Powinien też mieć tak zwaną dobrą historię kredytową.
Wynajęcie mieszkania u nas kosztuje gdzieś w granicach tysiąc do tysiąca pięciuset złotych, a tutaj niech ma nawet tysiąc złotych czynszu wszystkiego, nie? To i tak mu się lepiej opłaca i może wszystko sobie robić w tym domu, nie?
Jest nowe.
I jest nowe.
Już wiadomo, że za wynajem Mieszkań Plus w Wałbrzychu trzeba będzie zapłacić niecałe dziewiętnaście złotych za metr kwadratowy. Do tego dochodzą opłaty eksploatacyjne. Rodziny w trudnej sytuacji finansowej mogą starać się o dopłaty do czynszów w ramach programu Mieszkanie na start.
W zależności od tego, ile kto zarabia, taką dopłatę może uzyskać. I to jest sto procent dopłaty, siedemdziesiąt pięć procent lub pięćdziesiąt procent dopłaty. Dopłaty są, co ciekawsze, gwarantowane przez piętnaście lat.
Oprócz Wałbrzycha i Jedliny Zdroju Mieszkania Plus na Dolnym Śląsku mają powstać także we Wrocławiu, Oławie i Zgorzelcu. Typowane są też kolejne lokalizacje na osiem tysięcy lokali. Fakty, Marcin Moneta.